Ja mam świadomość, że to wszystko potrwa tak naprawdę dużo krócej, tylko to ja tutaj się bawię ze sprzętem. Wstawiam teraz do fermentora, tak żeby w miarę jak najmniej nachlapać. To, co tutaj spłynie, jeszcze wrzucę do gotowania, a w tym momencie wykręcam, zamykam oczywiście dopływ, wykręcam tą rurkę, to jest dobry pomysł jednak z tą gumką, bo jest za co chwytać. Docelowo założę na whirlpool tą końcówkę. To będzie tworzyło whirlpool. Zamykam dekiel i zaczynam gotowanie. Wciskam start. Ustawiam temperaturę 100 stopni. Z powrotem trochę spanikowałem, więc 100 stopni i start. Garnek się zaraz włączy. Już się włączył. Mashing 78 stopni. No i teraz tak naprawdę to jest zbędne, czyli odsuwam, odpinam wąż, ale już go nie podpinam na razie do kranu, bo tym kranem spuszczę piwo do szklanego fermentora. To kolejna zmiana w browarze Gdynia. 2,5 tysiąca moc grzałek, step 4, target 100 stopni, 60 minut. W tej chwili jest 79 stopni i czekamy na gotowanie. Trochę tu ogarnąłem i teraz według planu mamy 15 gramów tomahawka. Dobrze mówię? Tak, 15 gramów tomahawk. Bierzemy do tego wagę.
I sypiemy do Hop Spidera, który jest w środku chmiel. Miał być jeszcze woreczek muślinowy, ale myślę, że sam Hop Spider wystarczy, dlatego że jeszcze przy zlewaniu do szkła będę korzystał z tej długości drugiego Hop Spidera, który nie ma pokrywy górnej. Po prostu będę go sobie na spokoju wlewał. Także moi drodzy, w tej chwili to już wszystko, jeśli chodzi o chmielenie Tomahawkiem 15.8 alfa kwasów. W tej chwili pozostawiam sobie citrę, to jest zbiór szyszka, zbiór 2017, trochę leży w zamrażalce, ale w zamrażalce. Więc myślę, że przysłuży nam się trafnie. A ja idę dalej myć sobie warnik, umyję, wyniosę słód, a tu niech się to wszystko gotuje. Zostało 51 minut gotowania. W miarę ogarnięte 2000 W jest wystarczające po to, żeby no nie zaschło mi w gardle od tego gadania. Nie wiem, gdzie mam szkiełko. Tutaj. 2000 W jest dosyć optymalne, żeby mi to wszystko nie parowało. Także wasze zdrowie. No i za kalibrację, czyli warkę 0, kalibrację garka do Beersmitha.
W zasadzie to już koniec gotowania na kobrze. Zostało pół minuty, chyba nawet mniej. 2100 W to nie jest temperatura taka, która rozpędzi ten garnek do 100 stopni, bo jest ich 99. Z drugiej strony trzeba byłoby przy takim kociołku automatycznym stać, bo on osiągnie 100 stopni, ale wtedy trzeba mieć w ręku spryskiwacz z zimną wodą i aktywnie co jakiś czas usuwać pianę. Jeżeli zakończymy w tym momencie już gotowania się zakończyło, sterownik się kompletnie wyłączył, pokazuje tylko 98 stopni, to wyjmujemy Hop Spider. No i będziemy przechodzili do Whirlpoola. Tylko nie w sposób toporny jak kiedyś, mieszać łyżwą i tak dalej, i tak dalej, tylko zrobimy to w ten sposób. No, został już, chociaż leci w miarę klarowny, widzę ta brzeczka nasączona jakże istotnym dla mnie chmielem tomahawkiem oraz citrą wszyscy. Mimo wszystko usuwam to. No i to jest plus albo minus kociołka Cobra automatycznego. Chłodnica zanurzeniowa. Ona jest ładna, ma końcówki. Już one są w komplecie. No ale jednak do takiej chłodnicy trzeba dokupić prawie za stówkę dwa węże, a tak naprawdę najdroższe są te końcówki od różnych systemów ogrodowych. I tak jedną końcówkę podłączam do jakiegokolwiek... A, z wodą, a, to. Do kranu. Tu już sobie przygotuję spust wody. Tak naprawdę fajnie byłoby, gdybym to wlał gdzieś do wiadra, ale nie mam wiadra. Tą wodę można wykorzystać. Zanurzam wobec tego tą chłodnicę. Powinienem to szybciej zrobić, zapomniałem. Żeby ją po prostu wysterylizować. Podłączam wylot wody.
Teraz tak, podłączam ramię do Whirlpoola i to jest to, co mówiłem. No bez sensu pompę wymyłem, no bo teraz przepuszczę przez nią gorącą brzeczkę. Whirlpool 15 minut na 100 stopniach. Ja już to sobie tutaj nastawię. Wciskam R. I teraz tak, temperatura 90 stopni. Czy tam ileś na tym Whirlpoolu powinno być? 85. Power nie musi być 2,5, bo mamy 95 stopni, a więc spokojnie 1500 watów. Time 15 minut. No i poczekam sobie, jak opadnie temperatura, ale nie będę czekał biernie, bo chciałem powiedzieć biornie, bo będę już tutaj chłodził brzeczkę. Wkręciła mi się końcówka do tego, więc dobra, nakręcę ją tak ręcznie. Na szczęście się da. No i w tym momencie, jak już dużo białek jest, widzę. Gdyby była bazuka, byłaby już katastrofa. To jest fakt. Dobrze się was posłuchałem. Odkręcam lodowatą, zimną wodę. Spust mam w kranie. A jeszcze go sobie tutaj tak zahaczę, żeby mi się nie wyskoczył z głupia frant. No i to jest wysładzanie. Trochę za duży strumień. Dobra. Mamy 17:56. Zobaczymy, jak to... Woda wychodząca z węża jest naprawdę gorąca, więc no mam nadzieję, że to właśnie tak będzie działać, że jest ok. Nic nie kapie. Cały system jest szczelny. Idzie odparowanie. Mamy 20 litrów chyba. Aha, to teraz jest nieczytelne. 25, 24, 23, 22 litry. Sprawdzę, jak to się ma Z briksami. 12 briksów. 23 litry. No to powiem Wam szczerze, nieźle. Dlatego, że system zakładał 13,6 plato przy 23 litrach. No, niech to się schłodzi. Ja jeszcze oczywiście porównam to z... Ja to jeszcze porównam z balingometrem. Gęstwa drożdżowa już nie może się doczekać użycia. To są drożdże Imperiala Juice Ale A38. Owocowe, faktycznie bardzo owocowe. I teraz, aby zachować Whirlpool, wystartowuję program. Zatrzymuję wysładzanie. I zaraz wkładam, ja tylko wyczyszczę. Teraz wkładam do środka pomiędzy chłodnicę tą zanurzeniową. Wkładam Hop Spidera i chmiel wszyscy Citra wrzucam do tego Hop Spiderka. Odpalam pompę już bez systemu, już bez tego systemu antyprzypaleniowego, tylko podłączam wężyk silikonowy do kranu. Otwieram kran i otwieram górne ramię Whirlpoola, włączam pompę. Efekt jest taki, że teraz leci trochę powietrza.
Ale kiedy już wszystko ruszyło, to wszystko wokół chłodnicy zanurzeniowej zaczyna się kręcić. No i można powiedzieć, że taki zarąbiasty whirlpool jest tutaj uczyniony. Niepotrzebnie w ogóle tak naprawdę. Ja teraz ubijam chmiel, moczę go wszyscy. Niepotrzebnie myłem pompę oczywiście, ktoś powie. No bo teraz ją pobrudziłem piwem. Przybliżę wam, jak to wygląda. Tak wygląda whirlpool. Jak widać, brzeczka wprawiona jest w ruch obrotowy na pełnej szybkości. Jednak widzę, że trzeba ustawić grzałkę na 2,5 tysiąca watów, bo temperatura spada, nie jest w stanie osiągnąć 85 stopni. Kiedy będzie 10 minut, dorzucę tu jeszcze Tomahawk w granulacie. Także fajna, bardzo fajna zabawka. Myślę, że to jest to, co tygrysy lubią najbardziej. Czyli taki naprawdę sprzętowy whirlpool w Cobrze to działa. Uwaga tylko jedna. Niestety jedna grzałka tego nie obsłuży. Musi być 2,5 tysiąca watów.